Dzisiaj złapiemy PDF-a. To jest moja koleżanka Amelka, która podaje się za 14-latkę, a tak naprawdę ma...
18.
A to jest Rafał, który napisał do Amelki na Facebooku, ale przejdźmy od razu do rozmowy.
Chciałbyś się może spotkać?
A ile masz lat?
14.
14, fajnie. Pamiętaj, żeby mi wysłać adres.
Rozstawiliśmy ukryte kamery, ukryliśmy się w łazience i pozostało nam jedynie czekać na podejrzanego.
Cześć, Rafał.
Cześć. Karolina.
A gdzie rodziców masz?
Polecieli na wakacje.
No masz fajny uśmiech.
Dziękuję.
A wstaniesz na chwilę? Nie no, fajnie. To co, spróbuję się w ogóle, zobaczymy jak te kanapę.
On kurwa siadł teraz już obok niej.
No, tak lepiej w sumie.
On ją teraz tak smyra po nocy jak jakiś psychol.
Połóż tak przy moją dłoń. Fajne paluszki, no.
Cały czas mieliśmy sytuację pod kontrolą i tylko czekaliśmy na idealny moment, aby zainterweniować.
Ała! Ała, co się dzieje? Ała! Ała! Ała!
Po co te kamery? Co wy robicie z tymi kamerami? Zostaw tą kamerę.
To jest dla naszego...
Weź tą kamerę wyłącz.
Nie, ile ona ma lat?
4, 14, tak?
Wiesz, co to znaczy? A ty ile masz?
Ja mam 36.
Obróć się, zobacz tam. Widzisz to?
Kamera.
Wiesz, jakie są konsekwencje za takie coś?
Chciałem tylko pogadać z nią, nie? Kurwa, to jest nieporozumienie jakieś.
Dał się tylko...
Ale ty nigdzie nie idziesz, nigdzie.
Wyrucham cię jeszcze, wiesz?
Ja pierdolę, on powiedział, że mnie
Gdzieś się kurwa w piekle smażył!
Panowie, pomocy! Halo!